Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wybaczcie mi mój głos, ale kiedy to nagrywam, jest 7:40 rano, także dosyć wcześnie i dzisiaj specjalnie wstałam wcześniej, żeby właśnie to nagrać i zmontować, bo mam czas tak naprawdę do 8, a wstałam tak około 7:20, więc miałam 40 minut na nagranie tego odcinka i patrząc na to, że musiałam zrobić odcinek, miniaturkę i montaż, to niestety miałam czas wykonać tylko jedno moviestar w Simsach. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale w ramach rekompensaty w kolejnym odcineczku wykonam aż 3 moviestar, w tym jedną, którą miałam zrobić w tym odcinku, tylko po prostu już nie miałam na to czasu, czyli moviestar osoby o niku K K O O T T K K A A 77. Bardzo Cię serdecznie przepraszam, ale po prostu nie miałam już dzisiaj na to czasu. I moviestar, którą wykonałam, jest osoby o niku Wikilove 205. Nie wiem, czy dobrze zapamiętałam tą nazwę, jeżeli nie, to możecie mnie poprawić w komentarzu, w sensie ta osoba. Mam nadzieję, że odcinek Wam mimo wszystko się spodoba, gdyż starałam się i ogólnie to wstawiam go prawie 2 tygodnie po nagraniu, co jest dosyć śmieszną sytuacją. I pod tym odcinkiem możecie znowu pisać wasze niki i gotowe, aby znaleźć się w kolejnej części. Także przypominam, aby znaleźć się w takim odcinku, wystarczy zostawić łapkę w górę, suba na kanale oraz napisać gotowe i swój nick. I wylosuję dwie osoby, a trzecia będzie to ta osoba, której nie udało mi się stworzyć w tym odcinku. I jeszcze chcę Was przeprosić, że włosy nie są idealnie odwzorowane, bo postać miała takie dwa kucyki, a ja mimo, że miałam taką fryzurę w mojej kolekcji, to dałam nieco inną, ale to przez to, że po prostu te włosy strasznie mi się nie podobały i miały okropną fakturę, jeszcze bardzo źle wyglądały na tej simce, więc mam nadzieję, że to zrozumiecie. Także to by było na tyle ze strony mojego gadania. Zostawcie łapkę w górę, suba na kanale. Cudownie by było, jakby udało nam się pod tym odcinkiem dobić 25 łapek, ale wiem, że jest to praktycznie niemożliwe, patrząc na moją aktywność. Także to by było na tyle. Trzymajcie się. Zostawiam Was z ciszą, gdyż nie ma sensu na minutkę wklejać muzyczki, czy nawet mniej niż minutę filmu. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.